Bardzo Ci dziękuję. To ja może zabawię krótką opowieścią o historii właściwie i pomyśle powstania tego, chociaż tutaj pani prezes na pewno wspomni. Do tej pory, a minęło ponad 20 lat, że tak powiem, biuro szeroko rozumianej dyscypliny tak naprawdę znajdowało się w zasobach mojej własnej firmy i to tylko dlatego, żeby zaoszczędzić, żeby nie wydawać, bo pieniędzy na rozwój dyscypliny, jak zaczynasz od zera, zawsze jest za mało. No i tak naprawdę można powiedzieć, że sumo kątem mieszkało. Ale przyszedł taki czas, że tutaj szczególnie, że pani prezes Magdalena mówi, że to tak nie może wyglądać na dłuższą metę i że musimy jakby i kulturę, i tą dyscyplinę przybliżyć mieszkańcom w sposób taki godny. No i to jest ten pomysł, który powstał, biorąc również pod uwagę fakt, iż oba te pomieszczenia znajdują się w dość ruchliwej ulicy. Floriańska jest takim miejscem centrum, to jest przystanek autobusowy, tu się przemieszcza mnóstwo młodzieży w prawo, w lewo. No i wybraliśmy, jak się tutaj te pomieszczenia zwolniły, pani prezes mówi, a to może byśmy rzeczywiście spróbowali to zrobić.
Szanowni Państwo, mam ogromny zaszczyt i wielką radość powitać Was na otwarciu domu sumo. Miejsca, w którym będzie można nie tylko poznać tę szlachetną sztukę walki, ale również kulturę Japonii. Tu bije serce sumo i myślę, że to bicie słychać dziś nawet w Tokio. Ma ono dla nas szczególną wartość sentymentalną i jest kolejnym zrealizowanym punktem na naszej mapie marzeń. A jak powiedział John Lennon, gdy śnisz sam, to tylko sen, gdy śnisz z innymi, to początek rzeczywistości. Maksymą zaś, która prowadzi członków rodziny sumo, to właśnie ta, która jest wyszyta na naszej kanapie, znajdującej się w drugim pomieszczeniu. Per aspera ad astra. Po trudach do gwiazd. Czy było łatwo? Nie. Czy było warto? Z całą pewnością. Bardzo dziękujemy, szanowni goście, za to, że znaleźliście czas, by razem z nami uczcić tę ważną chwilę w rozwoju dyscypliny. Serdecznie witam sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji, pana Wiesława Szczepańskiego.
I dodam, że nawet w ostatnim czasie wielokrotnie mogliśmy liczyć na jego pomoc i wsparcie i który wiele razy pokazał, jak bliski jego sercu jest polski sport. Jest z nami również pan Marcin Małecki, który wystąpi aż w trzech rolach. Jako radny Rady Miasta Kalisza, człowiek sportu oraz dziś też wcieli się w rolę, z tego co wiem, przedstawiciela sekretarza stanu w Ministerstwie Sportu i Turystyki, pana Piotra Borysa.
Zgadza się. Dzień dobry Państwu.
Serdecznie witam również pana starostę powiatu krotoszyńskiego Pawła Radajewskiego, a także wiceburmistrza Krotoszyna pana Sławomira Horyzę. I tu dodam, że zawsze możemy na niego liczyć i z którym w ciągu ostatnich, myślę, 2 lat zjedliśmy co najmniej beczkę soli. <laughs> Witam radnych Rady Miejskiej w Krotoszynie, przyjaciela i orędownika sumo pana Franciszka Marszałka i kolejnego przyjaciela sumo pana Waldemara Wroneckiego, który zawsze nas wspiera. Przez wzgląd na jego rozliczne talenty często wspiera mnie w konferencjerce, ale dzisiaj mnie opuścił, bo wciela się w rolę gościa. Witam serdecznie kolejnego człowieka sportu, który o każdej porze w dzień i w nocy niesie nam pomoc, radnego Rady Miejskiej pana Grzegorza Majchrzaka. Witam serdecznie radną Rady Miejskiej panią Sławomirę Kalak, która już jako dyrektor Szkoły Podstawowej nr 1 w Krotoszynie miała wiele serca dla naszej dyscypliny. Serdecznie witam także radnego Rady Miejskiej pana Jakuba Kierakowicza, od którego czujemy mnóstwo życzliwości. Tu wspomnę, że córcia pana Jakuba miała dzisiaj swój debiut w sumo i wywalczyła srebrny medal, prawda?
No właśnie, brawo.
Pragnę powitać również pana Wojciecha Furmana, właściciela firmy Akor. Jest to przedstawiciel grona naszych donatorów, którzy zawsze jako przedstawiciele świata biznesu dają pomocną dłoń dla świata sportu. Serdecznie witam również prezesa Polskiego Związku Sumo, pana Kevina Rozuma oraz wiceprezesa pana Mirosława Flaka. Z wielką radością witam również wiceprezesa Towarzystwa Atletycznego Rozum w Krotoszynie i właściciela firmy Tafmal, pana Dariusza Fabianowskiego. Pan Dariusz sprawił, że używając metafory mury pięły się do góry. Włożył mnóstwo czasu i wysiłku w remont tego biura, za co serdecznie dziękuję. Za ogromne zaangażowanie dziękuję również sekretarzowi zarządu, panu Pawłowi Figielkowi. Pan Paweł dzielnie znosił i realizował wszelkie prośby, nawet spoza jego branży, <laughs> także dzięki wielkie. Dziękuję również członkowi zarządu panu Lesławowi Maćkowiakowi za wsparcie w urządzaniu wnętrza i wielkie podziękowania należą się panu Marcinowi Ruskowi, który wykonał dla nas przepiękne meble, a który nie mógł być dzisiaj z nami, ale dla pana Lesława Maćkowiaka brawa poproszę.
I na koniec wisienka na torcie, czyli Dariusz Rozum, prezes Europejskiej Federacji Sumo, ojciec założyciel Polskiego Związku Sumo. Człowiek, bez którego...
Nie, dostarczy
To jeszcze o tym panu parę zdań.
Madzia.
Człowiek, bez którego nie byłoby nas tutaj dzisiaj i nie byłoby też pewnie tego miejsca. Jest to osoba, której sporty walki wygrywały nuty na sercu od młodzieńczych lat, ale strzała Amora Sumo trafiła go w serce ponad 20 lat temu i zakochał się w tej sztuce walki bez pamięci. A potem, jak na wojownika przystało, walczył o utworzenie Polskiego Związku Sumo. Wielką rolę odegrała w tym procesie matka chrzestna naszej dyscypliny, świętej pamięci Krystyna Łybacka. Bardzo nam przykro, że nie ma jej wśród nas, ale poproszę o to, aby uczcić jej pamięć minutą ciszy. Dziękuję. To jeszcze kilka tylko słów. To Dariusz Rozum tchnął w to miejsce ducha. I z ogromną pieczołowitością zadbał o każdy detal. Tak jak każdego dnia dba o rozwój dyscypliny i buduje kolejne piętra, po których podążać mogą kolejni adepci tej szlachetnej sztuki walki. Wielkie brawa.
Panowie prezesi, przyjaciele i sympatycy Towarzystwa Sumo i tej pięknej dyscypliny sportu. Bardzo się cieszę, że mogę być Państwem tutaj. Zawsze, kiedy przyjeżdżałem do kolegi i przychodziłem do jego biura nieruchomości, to z reguły ta siedziba sumo była tam, można powiedzieć, blisko rynku, a tutaj już jest nowe miejsce. Cieszę się, że ona oddaje ducha w ogóle Japonii i tego ducha walki i sportu. Patrząc na te ściany, mury, choć patrząc na ilość gości, mogę powiedzieć, że ta siedziba jest trochę mała.
No tak.
Więc mam nadzieję, że za parę lat <clears throat> spotkamy się już w poszerzonym, powiedzmy, poszerzonych miejscach, bo plany są duże, możliwości są też po prostu duże.
Mamy plany.
Mam nadzieję, że ta dyscyplina będzie dalej się rozwijała, że będziecie Państwo osiągali sukcesy, bo można powiedzieć, że dzisiaj sumo słynie Krotoszynem i to Krotoszyn dla sumo jest tą stolicą tego sportu w Polsce, a gdyby nie Państwo Rozumowie, a głównie Darek, to po prostu tego sportu by tutaj nie było, więc cieszę się, że jest takim pasjonatem, że przelewa to nie tylko na papier swoje, spisując co zrobił, ale również działając i tworząc ciągle nowe miejsca i nowe sukcesy. Mam nadzieję, że kolejnym sukcesem będzie rzeczywiście poszerzenie tutaj No a może chyba tym największym marzeniem dla wszystkich sportowców jest to, aby ta dyscyplina była jednak dyscypliną olimpijską. Zawsze medale Mistrzostw Świata, medale Europy danej dyscypliny smakują, ale dla każdego sportowca tym najcenniejszym medalem jest zawsze jednak medal olimpijski, bo raz na 4 lata spotykają się wszyscy i dla każdego zapalenie tego znicza i powiedzmy płomienia olimpijskiego jest rzeczywiście spełnieniem marzeń. Sam udział, tak? A już zdobycie medalu jest rzeczywiście czymś, co jest takim nieosiągalnym i marzeniem każdego sportowca, więc można by sobie życzyć, żeby jednak ta dyscyplina była dyscypliną sportu olimpijskiego i aby polscy sportowcy, ale przede wszystkim sportowcy tu z Krotoszyna mogli po ten medal sięgnąć. A jeszcze jakby to było z twojego klubu, to byłoby to najpiękniejsze. Także gratuluję tego pomysłu, gratuluję otwarcia. Myślę, że kolega Darek na tym nie spocznie, będzie kolejne marzenia swoje spełniała. Mówię, marzeniem każdego sportowca jest bycie olimpijczykiem. Także gratuluję kolego Darku, gratuluję otwarcia.
Bardzo dziękuję.
No i mam nadzieję, że te miejsce będzie licznym miejscem odwiedzanym przez mieszkańców, ale również przez wszystkich tych, którzy w jakiś sposób sumo chcą się związać. Dziękuję.
Bardzo, bardzo dziękuję, panie ministrze, i nie tylko jako ministrowi dziękuję, ale naprawdę jako wielkiemu przyjacielowi, bo słuchajcie, pan minister Wiesław Szczepański jest człowiekiem skromnym, ale tu w tym przypadku muszę to powiedzieć. Było kilka takich sytuacji, gdzie za przeproszeniem ratował nasze tyłki, bo byśmy o małe co nie wyjechali na Mistrzostwa Europy. Ale to nie tylko tamta sytuacja, ale wiele innych, a przecież to żadna tajemnica. I proszę sobie to wziąć też pod uwagę, że jesteśmy znajomymi, przyjaciółmi, kolegami, również politykami. I to nie jest tajemnica. Kolega Wiesław jest członkiem Lewicy, ja Koalicji Obywatelskiej, Platformy Obywatelskiej i to nam nie przeszkadza żyć i w przyjaźni, i pomagać sobie wzajemnie. W obecnej sytuacji, jaką mamy, to są rzeczywiście momenty, w których chciałoby się powiedzieć, żeby tak się stało w całości i żeby to piekło polskie też się skończyło, bo to zabiera energię i niszczy po prostu kraj. A w obecnej sytuacji, gdzie mamy wojnę za granicą, to niebezpieczeństwo jest podwójne. Tyle ode mnie. Wierzę, że nie zostawisz nas nigdy już.
Dobrze, w takim razie ja pozwolę sobie kilka słów szybciutko przeczytać od sekretarza stanu Piotra Borysa. Szanowni Państwo, sumo rozkwita w naszym kraju od 21 lat. Każdego dnia ta piękna dyscyplina jest pielęgnowana przez pasjonatów na czele z panem Dariuszem Rozumem, który, jak oczywiście wiemy, jest założycielem Polskiego Związku Sumo i często nazywa je swoim szóstym dzieckiem. Krotoszyn to kolebka, ale również stolica polskiego i europejskiego sumo, bo tu siedzibę ma zarówno Polska, jak i kontynentalna federacja oraz klub sportowy, od którego zaczęła się historia tej sztuki walki jako odrębnej dyscypliny. Dzisiaj odbywa się otwarcie domu sumo, miejsca, w którym można poznać nie tylko szlachetną sztukę walki, ale również bogatą kulturę Japonii, z którą Polska nawiązała stosunki dyplomatyczne 106 lat temu. Kraje te są odległe geograficznie, ale Dariusz Rozum oraz miłośnicy sumo z Krotoszyna udowodnili, że prawdziwa wspólna pasja nie liczy kilometrów czy różnicy czasu. Bo Krotoszyn jest jedynym miastem w Polsce, które prowadzi aktywną współpracę z japońskim odpowiednikiem Okinoshimą. A ta zaczęła się na niwie właśnie sumo. Mistrzostwa świata, które zostały zorganizowane w Krotoszynie w ubiegłym roku i pierwszy etap budowy Europejskiego Centrum Szkolenia Sumo i Japońskich Sztuk Walki pokazują, że połączenie sił to początek, pozostanie razem to postęp, a wspólna praca to sukces. Sumo jest dziś marką. Marką, która wyróżnia to miasto zarówno na mapie Wielkopolski, Polski, Europy, ale także i świata. Krotoszyńsko, polsko i europejsko rodzina sumo dziękuję Wam, że hołdujecie ideałom, z nieustającym poczuciem misji szlifujecie sportowe diamenty. Przekazujecie idee i wartości takie jak respektowanie reguł, uczciwość, szacunek dla przeciwnika i zaszczepiacie miłość do postępowania zgodnie z zasadami fair play na wszystkich niwach. Życzę, aby tak jak dotychczas nie zabrakło Wam wiary w to, że jeśli można sobie coś wymarzyć, to można to zrobić. Jednocześnie trzymam kciuki za realizację drugiego etapu budowania centrum sumo i japońskich sztuk walki, bo będzie to kolejny kamień milowy nie tylko do rozwoju dyscypliny, ale również dla Krotoszyna, bo przyciągnie zawodników, turystów, a także inwestorów, dzięki czemu będzie miastem kwitnącym i to nie tylko wiśnią. Piotr Borys, sekretarz stanu.
Bardzo dziękujemy.
Przekazuję również list i gratulacje od pana posła Mariusza Witczaka na ręce pana prezesa.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję, proszę bardzo.
Bardzo dziękuję.
Panie ministrze, panie burmistrzu, Państwo prezesi, szanowni Państwo, sport jest w ogóle bardzo ważną dziedziną życia każdego człowieka, obojętnie jaka to jest dyscyplina, ważne, aby młodzi ludzie chcieli ją uprawiać. Tu proszę Kuby Latorośl już dzisiaj też wystąpiła, także tylko można się cieszyć. To też niczego nie odkryję, jak powiem, Darek, że pod waszym tutaj kierownictwem wszyscy, którzy tutaj są, sumo rozwija się i w Polsce, i w Europie, i na świecie bardzo dobrze. Ja wam tylko życzę, aby ta nowa siedziba spełniła wasze oczekiwania, przyczyniła się do jeszcze lepszego rozwoju i tak powiedział pan minister, by sumo stało się wreszcie dyscypliną olimpijską, bo to dla każdego sportowca jest niezwykle istotne. Dużo zdrowia, pomyślności wszelkiej, wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję, panie starosto. Bardzo dziękuję.
Panie Ministrze, Panie Starosto, Szanowni Państwo, Państwo Prezesi, Pani Dyrektor, bo to Państwa święto. W imieniu Pani Burmistrz Natalii Robakowskiej, ale również swoim chciałem pogratulować otwarcia tej nowej siedziby. Życzyć, żeby te marzenia spotkały się z rzeczywistością i z możliwościami naszymi. Myślę, że Pan Darek wie tutaj, o jakich planach mówimy. Chciałem podziękować w imieniu tutaj właściwie miasta, całej społeczności, bo tak jak tutaj już padło, no marka Sumo jest rozpoznawalna. To jest reklama, którą mamy, za którą nie musimy dodatkowo płacić, z którą Krotoszyn jest kojarzony. A więc myślę, że warto w to inwestować, warto to rozwijać. A ze swojej strony jeszcze raz dziękuję. Od pani burmistrz taki skromna pamiątka, złożę na ręce pani dyrektor i pamiątkę, a za ten codzienny trud pozwolicie Państwo, że
Dziękuję bardzo.
Tak.
dla pani dyrektor skromny pamiątkę.
Oczywiście.
Panie ministrze, pani prezes, panowie prezesi, panie starosto, szanowni goście, panie burmistrzu, no ja się bardzo po prostu cieszę, bo to jest kolejne po prostu miejsce. Jak już tutaj wszedłem, to miejsce po prostu takie magiczne, bo kawałek Japonii w Krotoszynie, tutaj może nie wszyscy państwo mieliście okazję tę budowlę zobaczyć, która tutaj...
A my tam byliśmy, nie?
A my tam byliśmy. Dużo złota było potrzeba, żeby ona tak wyglądała. Dzisiaj można ją spokojnie polecieć do Kyoto, to nie jest daleko, i zobaczyć, a nasi mieszkańcy nie tylko będą mogli zobaczyć ją tutaj w Krotoszynie. Może być też taki impuls do tego, żeby jeszcze bliżej poznawać Japonię. No a Darkowi, prezesowi, pani prezes, panu prezesowi, no życzę, żeby ten drugi etap został zrealizowany. Myślę, że jest bardzo przyjazny klimat. Ja to często mówię i tutaj też powiem, że można lubić sumo lub nie lubić, można lubić prezesa lub nie lubić, ale to jest po prostu doskonały produkt marketingowy miasta i gminy i warto w ten produkt inwestować. Także Darek, powodzenia, myślę, że dasz radę.
Bardzo dziękuję.
No.
Panie ministrze, panie burmistrzu, panie starosto, szanowni państwo, drodzy goście. Ja jestem przeszczęśliwy, że z jednej strony to jest takie miejsce Krotoszyn, z którego ja pochodzę, tak, i jednak od kilkunastu lat tu nie mieszkam. No jestem stałym bywalcem, no rodzinę mam praktycznie całą tutaj, więc w miarę możliwości się pojawiam. I bardzo mnie to cieszy, że w końcu po tylu latach klub sportowy, no ale także i Europejska Federacja mają swoją siedzibę w takich warunkach, tutaj Państwo widzicie, przybliżoną Japonię dla, tak jak było wcześniej wspomniane, nie tylko dla osób, które zajmują się sumo, ale też dla po prostu mieszkańców miasta Krotoszyna. I z jednej strony kawał historii, a z drugiej strony kawał trudu, pracy i no, nasze, powiedzmy, ojcowsko-rodzicielskie starcia czasami też są znane także i szanownym gościom. Nigdy o żadne poważne rzeczy, natomiast o pewne wizje. I ja muszę powiedzieć, że naprawdę trzeba oddać szacunek, trzeba oddać to, co zostało dla sumo zrobione, no przede wszystkim przez pana prezesa, prezydenta, mojego tatę, przez 20 lat, bo się to po prostu należy. Tej pracy było bardzo dużo i nie było widać, ale też przez tych wszystkich ludzi, którzy tu dzisiaj są, którzy otaczali go przez te lata, począwszy od pana ministra, poprzez wszystkich tak naprawdę, którzy tu się zgromadzili. Tak naprawdę jak obserwuję i widzę tutaj państwa, to każdy z was dołożył swoją cegiełkę do sumo, mniejszą lub większą oczywiście w miarę możliwości, ale od osób, które po prostu budują sam klub krotoszyński od samego początku, aż po osoby, które są bardzo życzliwe i pomagają nie tylko klubowi, ale tak jak właśnie pan minister, też Polskiemu Związkowi Sumo zawsze wtedy, kiedy ta pomoc jest potrzebna.
Dziękuję.